Im trudniej, tym lepiej. Akurat nagrało się na GoPro, więc będzie materiał na YouTube'a. Dzięki temu, że zwolniliśmy, to nie oblał egzaminu.
To nie oblał. O!
Hamujemy, widzisz, te jaja robimy, śmiejemy się.
Nie zauważyłem, nie widziałem go w ogóle.
No właśnie, na szczęście, na szczęście ja tu jestem od tego, żeby widzieć.
A patrz.
O, interwencja egzaminatora, zobacz. Pokazuje na prawy pas. U, po egzaminie. Tutaj ciekawa sytuacja, bo znak jest zaśnieżony, ale jest bardzo charakterystyczny. Co to za znak?
Stop.
Można na dwa sposoby pojechać. Który pas wybieramy my?
Eee, tamten.
I bardzo dobrze. Teraz tylko ewentualnie zróbmy może tak, że pozwól, żeby egzamin ruszył pierwszy, żeby nie było sytuacji, że gdzieś tam nasze drogi będą się krzyżowały.
Tak, żeby mógł wyjechać.
Poczekaj, niech sobie pojadą. Zobacz, miałem rację. Zobacz. E, dzięki temu, że zwolniliśmy, to nie oblał egzaminu.
To nie oblał. Bo jak są dwa pasy do skrętu, on powinien w ogóle zjechać na...
Ale gdybyśmy jechali równolegle z nim, byłaby interwencja już.
Mhm.
Także miałem nosa. Tu są parkingi. Jak będzie jakieś wolne miejsce w lewo czy w prawo, to byśmy zaparkowali.
Mhm.
Po lewej jest, zobacz. Wolniej, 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 wolniej. I poproszę w lewo na skrzyżowaniu. I już widzę miejsce dla ciebie kolejne. Po prawej stronie z korektą parkujemy przed Volvo.
Tu?
Tak jest.
Dobra, już widzę mój błąd, za wcześnie zacząłem kręcić do niego.
A nie komentuj błędów, no coś... Widzisz, błąd, błąd. Niby błąd, a wszystko dobrze wyszło. Troszkę wolniej, jakby było skośne parkowanie, byś zaparkował w prawo. O tu, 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 tu.
O, to tutaj już zaparkuję.
No i pięknie.
Takie też może być.
Może być. Piątka z W F u. Jedziemy dalej. Hamujemy, widzisz, te jaja robimy, śmiejemy się.
Nie zauważyłem, nie widziałem go w ogóle.
No właśnie, na szczęście, na szczęście ja tu jestem od tego, żeby widzieć.
A patrz.
I widzisz. Gadki, gadki. Abyś się złapał, no. W prawo jedziemy na skrzyżowaniu.
Mhm.
No i oczywiście w lewo. No i szukaj, panie kolego, miejsca.
Co trudniej czy łatwiej sobie?
Im, im trudniej, tym lepiej.
Właśnie patrzę, dobra.
No to tu, za pingwinami.
Dobra, ale niech on sobie wyjedzie.
Dobra. Lepiej, żebyś miał trudniej tu, a łatwiej na egzaminie.
Właśnie, to też prawda.
Tak jak już mówiłem, widzę, że zaprzyjaźniłeś się z tą korektą.
Mhm.
Wolniej, wolniej, końcówka wolniej.
Mhm.
No i dobra, jest ok, jedziemy dalej, zaparkujemy jeszcze raz.
O, egzamin. Czemu on w miejscu kręci?
No ale parkowanie zaliczone.
Trochę przestraszony młody, nie?
No taki... O, za korsą se. Za.
Między białym a czarnym.
Dobra.
Także widzisz, miałeś znowu przykład egzamin na żywo. Także to jest miejsce bardzo popularne na egzaminach.
No to to ulicę to tam. Przede wszystkim.
Ale byliśmy tu już tyle razy, że jak tu przyjedziesz, to nie powinno cię to zdziwić.
Raczej nie.
No dobrze, zawracamy.
Nie znam tych tras. W Zakopanem byłem raz, a i tu pociągiem byłem.
O, interwencja egzaminatora, zobacz. Pokazuje na prawy pas. U, po egzaminie. Jedziemy.
A zjechał na lewy pas.
Tak, nie, jechał lewym pasem i chciał zjechać finalnie na prawy. Ale egzaminator pokazał na lusterko na, na prawy pas. No to byliśmy świadkami. Akurat nagrało się na GoPro, więc będzie materiał na YouTube'a. Troszkę wolniej. Sama mówię, żeby... O właśnie. O właśnie. Sama mówię dopiero, że trzeba uważać na prawą stronę, bo w osiedlu są skrzyżowania równorzędne, a tu egzamin nam się trafił.
Mm.
Czyli jeżdżą tu egzaminy, jak widać na załączonym obrazku. Nie, bez przesady. Dobra, jak egzaminator się nie odzywa, to czy gdzie jedziemy?
Prosto.
Tutaj na tych, kto ma pierwszeństwo?
M- My, jeżeli byśmy jechali w prawo.
Jak jedziemy prosto?
To nie mam. Zatrzymać się, nie?
Właśnie tak. Ja tak trochę dałem ci specjalnie yy, czas, <laughs> jak zareagujesz.
To prosto, tak? Czy jak?
Tak. I teraz chciałbym po lewej stronie jest taki żółty słupek.
Mhm.
I tam jest brama. Zrób zawracanie z wykorzystaniem infrastruktury. Staraj się nie kręcić w miejscu, tylko raczej w czasie jazdy. Jak ten samochód delikatnie ruszy.
Dobrze.
Jest taki świeży śnieg. Zakopaliśmy się, koła wpadły w śnieg i musisz troszkę z gazem ruszyć.
Mhm.
No właśnie, on się musi przez ten śnieg przekopać.
Dobrze.
Jeszcze kawałek sobie odjeźdź. O tak. Po prostu ten śnieg stawia opór.
Tak, tak, to prawda.
Po prawej stronie masz takie wjazdy do garażu. Ich będzie tam z sześć czy siedem.
Mhm.
Wybierz sobie, który uważasz za słuszny i zawrócimy w którymś tyłem, wykorzystując taki wjazd.
A tyłem, okej. Że w ten sposób, tak?
Mhm. Tylko nie trafisz w wjazd w tej chwili.
Nie trafię.
Bo stoisz w połowie jego długości, musisz pojechać do przodu kawałek. Źle trafiasz w bieg. Prostuj sobie koła. Schowaj się tak, żeby samochód przejechał i to wystarczy. To nie jest parkowanie, to jest zawracanie.
Tak, i jak jedziemy? Czy w lewo?
A jaki manewr robimy?
A, zawracamy.